Czwarty odcinek z rzędu z głosem na moim kanale. No tego to się już nikt nie spodziewał. Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj robimy S B C o potężnego zawodnika na P C do chwały. No i na samym początku podziękowania ogromne za tak liczną aktywność pod ostatnimi materiałami. Przypominam, odcinki pojawiają się codziennie o godzinie dwunastej zero zero. No i standardowo prośba o łapeczkę do góry i piszcie komentarze waszym zdaniem, kto do tego zespołu się przyda i kogo wy byście tutaj widzieli. No i oczywiście klikajcie też czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem tam na dole, żeby dostawać powiadomienia. Ja w tym momencie już przechodzę do tego S B C, bo mm, no, jest aktualnie wieczór, niedzielny wieczór i musimy dokończyć FUT Champions. A jak kończyć FUT Champions? No to zawodnikami, którzy są wymarzonymi zawodnikami, szczególnie, że mm, wielu z Was pisało raz w komentarzach, a dwa na y, streamach, że jest taki jeden gagatek, którego właśnie robimy, który idealnie się wpasowuje w ramy mojego składu. On po prostu jakby został stworzony, jakby specjalnie został wydany dla mojego zespołu. No i właśnie on dołącza dzisiaj do naszego zespołu. My tu mamy Kehera. No, dlaczego to nie jest karta z S B C? Dlaczego to nie jest ten zawodnik, którego można zrobić? Halo? Czy zostałem właśnie w tym momencie oszukany? Chyba tak. E, chyba tak, no ale cóż, dobra, nieważne. E, no i przepalamy ostatni składzik. Tak on wygląda. Tutaj musieliśmy troszeczkę pokupować. Łącznie nas to chyba S B C kosztowało około siedemdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy, ale czego się nie robi dla Dawida Neresza. Ta lewa nóżka. Ej, halo, a miało być takie piękne S B C, miał być piękny walkout. What the fuck? No, moi kochani, karta wygląda genialnie, karta wygląda ślicznie, karta wygląda pięknie. Naprawdę, dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt sześć szybkości biegu, wykończenie osiemdziesiąt osiem, e, siła strzału osiemdziesiąt siedem, zwinność dziewięćdziesiąt siedem. Jany, Jany Julek, naprawdę jest, no, tego się nikt nie spodziewał, że taka karta dołączy do naszego zespołu, e, i on tak naprawdę jest stworzony do tego, żeby zawitać na pozycji napastnika od razu, bliziutko, tyci tyci, obok Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa. Tak, to będzie mój potężny nowy duet, e, na ataku. Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa i Dawid Neres. Zobaczymy, jak się oni będą komponować, e, jak będą sobie dawać radę, czy będą sobie dawać radę, czy podołają naszym wyzwaniom, które tutaj przed nimi z-, postawimy. Ale zanim będzie pierwsze wyzwanie przed nimi, czyli wygranie pierwszego meczu, to jeszcze paczuszka, którą żeśmy sobie tutaj, e, wywalczyli.
No, Połpek, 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 Połpek też by się przydał do naszego zespołu, ale, ale już go mamy, więc ja ustawiam skład i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sprzedajemy sobie Promesa, to było moje trzecie podejście już do niego, ale konwencja Promesa w tym zespole się zdecydowanie przejadła. Potrzebujemy końców, a w mojej ocenie i tak na ataku będzie Dawid Neres, Nazar, Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa. Boki wolę mieć chyba w postaci Gervinho i Robena. No i tak będziemy raczej to sobie testować, a dzięki temu po prostu końce do nas wrócą. Wszystko poukładane, skład wygląda następująco, jednak w defensywie niczego nie pozmienialiśmy, choć były plany, ale wyzwanie do Was, moi kochani. Piszcie w komentarzach swoją propozycję na całą linię defensywną. Przypominam, że w zasadzie wszyscy są niewymienni, tak? Cuadrado, Mateos, Kluivert niewymienni. Wymiennymi jest tylko Szczęsny i Diogo Dalot. I chciałbym w ogóle coś pozmieniać, żeby coś ciekawego wyszło. Budżet to są ci zawodnicy, których tutaj mam, plus dwieście dziesięć tysięcy, gdzie mogę sobie coś tam posprzedawać, pokupować i tak dalej, i tak dalej. Więc ogromna prośba, wysilcie swe umysły i dajcie znać w komentarzu, bo ja już, ja już, ja już, ja już straciłem jakiekolwiek nadzieję, że cokolwiek w defensywie tutaj uda mi się lepszego poukładać, bo jest dramat. Za dużo bramek tracę. Zmieniam to, co mogę, tak? Moje umiejętności już są na poziomie daremnym i, i tak już jest, a może będzie troszkę lepiej, bo wbiliśmy elitę na Xboxie, no ale skład mogę sobie zmienić, mogę Was poprosić o pomoc i właśnie to zrobiłem. Lecimy z pierwszym meczem w dzisiejszym odcinku, teścik Dawida Neresza, w tym momencie start. Ty, Neres jest rudy. Moi drodzy, sensacja, Neres strzela pierwszą bramkę w pierwszym meczu, ale Neres jest rudy. I Rudy się dostał. Rudy się dostał do naszego zespołu. No ale Rudego to jeszcze faktycznie ten skład na P C do chwały nie widział. Witamy serdecznie Rudinho w zespole. Miejmy nadzieję, że dzięki tobie, Rudy, nasze życie stanie się łatwiejsze. Neres, Neres, Rudy Neres, Rudy Neres, let's go! Ej, ten Neres jest szalony. To jest szalony Rudy. Naprawdę, róbcie Neresza, bo to jest szalony Rudy. Pierwszy mecz, piętnasta minuta. Chłopa po prostu wyrzucił. Wyrzucił z FIFA dwadzieścia jeden. Dawid Neres. Rudy Dawid Neres. Trzy strzały, trzy gole. A on jest niewzruszony. Spójrzcie na jego minę. On jest niewzruszony. Skład, jaki aktualnie mamy, delikatnie się zmienił, ponieważ yy, ta obrona poprzednia już denerwowała zbyt mocno. Wygląda to aktualnie w taki sposób. Jest Sakia, Sambia, jest Mendy, no i jest Lori na bramce. Lori jest beznadziejny, jest gorszy od Wojtka Szczęsnego, no ale dajemy mu szansę. Dwa ostatnie mecze. Zobaczymy, jak to zmontuję, bo chciałem wam dwadzieścia meczów dzisiaj zagrałem wieczór niedzielny i zobaczymy, jak to wszystko pomontuję, bo chciałem wam pokazać po prostu tego Neresza, jak sobie, jak sobie radzi, a może wam po prostu wrzucę te trzy decydujące mecze o elitę. Let's go. No dobra, tu będę... Oj, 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 jaka obrona, o matko jedyna. Obrona to tu będzie taka, że już mnie suty pieką, nie? Niestety, niestety, niestety elitki nie będzie. Przegrywamy już cztery do zera. I tak jestem mega zadowolony, bo na niedzielny, niedzielną noc w zasadzie na P C zostało mi dwadzieścia spotkań. Na Xboxie zagrałem chyba tych meczów cztery albo, albo pięć, chyba cztery. Więc dosyć tych meczyków było zagranych, a i tak fajnie wyszło, bo elitka, wracamy do elitki na Xboxie po wielu, wielu miesiącach, dni, tygodniach. E, więc pod tym względem spoko, a tutaj na P C udało się wyciągnąć tego Golda jeden, co też jest fajnym wynikiem. Jakby nie było, za tydzień może powalczymy o coś więcej, zobaczymy. E, mamy tutaj jeszcze nagrodę za Squad Battlesy do odebrania za Golda jeden, bo udało się tutaj te swapy zrobić. Więc otwórzmy sobie te nagrody. Ile tu jest? Są trzy paczki. Trzy paczki i to nie wcale takie tragiczne, więc lecimy na zakończenie tego szalonego materiału. Trzy paczuszki specjalnie dla Was. Jest godzina w tym momencie czwarta zero zero. Mamy banery, jest inform. Let's go! Niemcy S P O. I to jest... Kto to jest? osiemdziesiąt jeden? osiemdziesiąt jeden obstawia się? osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć. Dobra, Hunt. Hunt. Wyszliśmy na polowanko, więc mamy Hunta w porządku. Eee, spoczko. Dobra, duża złota paczka premium. Może jakiś taki wielki boom na zakończenie tego odcinka. Wow, to by się podziało. To by się podziało. No niestety nie tutaj, ale też banerki, więc też w porządku. Hiszpania, S P i to będzie Koke albo Saul. Koke, osiemdziesiąt pięć, let's go, znakomicie, super overall. Szczerze mówiąc. No i ostatnia paczka, moi drodzy, moje byczki. Show me, show me something good, my, my friend. Mm, no, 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 no this time. No today. Dobrze, moi kochani. Cyganków, cyganków na zakończenie tego odcinka. Chwalcie się swoimi bilansami w dniu dzisiejszym, pod dzisiejszym odcinkiem. Jak wam poszło FUT Champions. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Widzimy się jutro standardowo o godzinie dwunastej zero zero. Trzymajcie się. Siemano.